Kolekcja szkła Zamku Królewskiego w Warszawie tworzona jest od pięćdziesięciu lat, a więc od czasów odbudowy zamku. Dlatego może niezbyt wielka, liczy około trzystu trzydziestu zabytków, ale wśród nich znajduje się wiele bardzo cennych, wręcz unikatowych przykładów wytwórczości między innymi polskich hut działających w osiemnastym wieku, związanych z historią Polski, a także ilustrujących zwyczaje związane z biesiadowaniem. Te dwie słynne huty polskie to działająca od tysiąc siedemset siedemnastego roku do schyłku osiemnastego wieku Huta Kryształowa w starostwie lubaczowskim oraz huty kryształowe w Nalibokach i Urzeczu, pierwsza działająca w latach siedemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, druga tysiąc siedemset trzydzieści siedem do tysiąc osiemset czterdzieści sześć. Trzeba podkreślić, że w historii obu wielką rolę odegrały kobiety. Lubaczowska huta, założona przez Adama Mikołaja Sieniawskiego po jego śmierci w tysiąc siedemset dwudziestym szóstym roku, prowadziła jego żona Elżbieta z Lubomirskich. Wprawdzie tylko przez trzy lata, bo zmarła w tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym roku, ale to wówczas powstały najlepsze jej wyroby. Zaś huty Nalibocka i Urzecka to dzieło Anny z Sanguszków Radziwiłłowej, kontynuowane następnie przez jej synów. Huty te produkowały szkło luksusowe, zamawiane na wyjątkowe okazje, na przykład zaślubin, wielkie kielichy toastowe, wysokie kielichy flety czy serwisy z herbami właściciela. W zbiorach zamku znajduje się aż pięć wielkich kielichów toastowych. Dwa powstały w Hucie Lubaczowskiej, trzy w Nalibockiej. A pamiętać należy, że stosunkowo nieliczne zachowały się do dziś. Szkła te wyróżniają się wielkością, stąd pierwszy człon nazwy. Z pokrywą dochodzi nawet prawie do pięćdziesięciu centymetrów niektóre przykłady. Zaś przydomek toastowy lub inaczej kolejny nawiązuje do zwyczaju spełniania nim toastów pitych za zdrowie gospodarza przez wszystkich gości, kolejno podawany z rąk do rąk, stąd też nazwa kolejny. Używane były w wyjątkowych okazjach, na co dzień pełniły ozdobę tak zwanych kredensów. Czaszę zdobiły herby, niekiedy także inicjały bądź oznaki godności właściciela, dzięki czemu można było łatwo prześledzić historię tych szkieł prezentowanych na wystawach pod koniec dziewiętnastego wieku i pierwszej tercji dwudziestego stulecia.
Jednym z wyjątkowych szkieł w kolekcji zamkowej jest wielki kielich toastowy z pokrywą, wykonany w lubaczowskiej Hucie Kryształowej w latach tysiąc siedemset dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem z okazji ślubu córki właścicieli huty Adama Mikołaja i Elżbiety z Lubomirskich Sieniawskich, Zofii ze Stanisławem Denhoffem. Herby nowożeńców, Leliwa Zofii Sieniawskiej z lewej i herb własny jej męża Denhoff z prawej strony, zostały umieszczone na tle charakterystycznego dla tej huty układu panopliów, czyli różnego rodzaju broni i proporców. Forma kielicha jest typowa dla wyrobów Huty Lubaczowskiej z lat dwudziestych osiemnastego wieku, ale tak dokładne określenie czasu jego powstania wyznaczają data ślubu w tysiąc siedemset dwudziestym czwartym i data śmierci Stanisława Denhoffa w tysiąc siedemset dwudziestym ósmym. Poprzez koligacje rodzinne kielich trafił do zbiorów ordynacji zamojskich. Po drugiej wojnie światowej znalazł się w znanej kolekcji Januarego Gościmskiego, a do zamku został zakupiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, a więc roku otwarcia swych drzwi dla publiczności. Dziś wraz z pozostałymi dwoma wielkimi kielichami toastowymi można go podziwiać w Galerii Sztuki Zdobniczej. Dwa z pięciu ze względów konserwatorskich nie mogą niestety być na stale eksponowane.